Zbliżający się okres wakacyjny może sprzyjać sytuacjom, w których będziemy świadkami nagłego zatrzymania krążenia, pacjenta z napadem drgawek, urazom, oparzeniom. Na te wszystkie sytuacje powinniśmy być przygotowani psychicznie. Trzeba pamiętać, że bardzo często nasza, nasz brak pomocy udzielanej drugiemu człowiekowi wynika z obawy, że nasze działania zaszkodzą, pogłębią uraz, pogłębią ciężkość jego stanu. Nic bardziej mylnego. Jeżeli zapamiętacie zasady, o których mówiliśmy, wasza pomoc może uratować komuś życie. Nasz materiał ma wyłącznie charakter informacyjny. Proszę pamiętać, że te informacje są niczym bez ćwiczenia. Trzeba praktycznie opanować umiejętność uciskania klatki piersiowej, praktycznie opanować umiejętność wentylacji pacjenta, układania go w pozycjach w zależności od rodzaju i charakteru schorzenia. Te wszystkie czynności muszą być przećwiczone, tak żeby w sytuacji tego wymagającej działać niemalże automatycznie. Pamiętajmy o wezwaniu pomocy. Pamiętajmy o rozmowie z dyspozytorem. Pytajmy go, co możemy zrobić dla poszkodowanego. I nie bójmy się pomóc człowiekowi w stanie zagrożenia życia. Nasza pomoc będzie dla niego niezbędna. Pamiętajmy, że największym błędem jest nic nie robienie. Zawsze zrobić coś jest lepsze niż nie zrobić nic.